Przewodnik lidera w R M F Classic.
Przedsiębiorców i organizacje w zmianie wspiera sponsor programu firma For Business and People, organizator projektu Mistrzostwo w Zmianie.
Ilu ludzi w firmie potrzeba pozyskać, by istotna zmiana mogła mieć miejsce? Zarząd jednej z dużych korporacji w Polsce opanował metodologię pozyskiwania zwolenników do swoich zmian. Pierwszą zmianę przeprowadzili ze wsparciem konsultantów, w kolejnej otrzymali tylko informację zwrotną. W następnych zmianach bez trudu pozyskiwali nawet sześćdziesiąt procent zwolenników. Dzięki temu nie tylko z nadwyżką realizowali cele, ale również uruchomili inicjatywę pracowników. Ponad sto projektów, które powstały w tym czasie, już przy pierwszej zmianie, stanowiły paliwo do dalszego rozwoju firmy. Polski oddział został liderem w globalnym przedsiębiorstwie. Poszybowała też jakość obsługi, spadła rotacja pracowników. Aby zmiana się powiodła, trzeba pozyskać trzydzieści procent zwolenników wewnątrz organizacji dla pomysłu zarządu. Jeśli nie, zmiana rozpłynie się na etapie planowania lub wdrożenia. Jeśli jednak zrobi się to poprawnie, zacznie się proces, który nazywamy efektem kuli śnieżnej i jedna osoba po drugiej będzie włączona w zmiany i będzie z tego powodu całkiem zadowolona. Do pozyskania prawdziwych i zaangażowanych zwolenników potrzeba nam kilku umiejętności interpersonalnych i przywódczych. Siła wynikająca ze stanowiska zwykle nie wystarcza. Zarząd uczy się ich najsprawniej, gdy w trakcie realizacji celów i wyzwań wdrażania zmian odbywa trening w miejscu pracy lub coaching menedżerski. Istnieje sprawdzona w biznesie metoda komunikacji zmian i wyzwań, która angażuje i dostarcza nadzwyczajnych wyników. Jak pozyskiwać pracowników do ambitnych zmian i wyzwań? Można poszukać inspiracji, biorąc udział w konkretnym projekcie badawczym.
Przedsiębiorców i organizacje w zmianie wspiera sponsor programu firma For Business and People, organizator projektu Mistrzostwo w Zmianie.